Tak więc chcieliśmy jeszcze się odnieść do komentarzy. Dziękujemy Wam, że piszecie tak licznie komentarze. I przepraszamy z góry, że nie odpisujemy, bo po prostu no, nie ma czasu na wakacjach odpisywać, ale postaramy się wieczorem siąść i po kolei sukcesywnie odpisywać, także
Chcemy jak najwięcej materiału Wam nagrać, <laughs> żeby było co montować, żebyście mieli co oglądać do października.
tak.
Właśnie, pozdrawiamy! Rad osiemdziesiąt. Radek, pozdrawiamy Cię serdecznie.
Radek, pozdrawiamy Cię!
Tak, bo się dopominałeś, więc pozdrawiamy.
Tak.
<laughs>
I to chyba Radka żeśmy chcieli poznać, pozdrowić z Balatonu.
Tak, tak. Rok temu pozdrawialiśmy go z Balatonu i z Breli, także
Tak, i chcie, chcieliśmy, Radek, ci zrobić taką niespodziankę, że chcieliśmy Cię po roku czasu z Balatonu pozdrowić, bo taki był plan, ale ten, ale no po prostu plany się u nas zmieniają.
<laughs> tak. Z tego samego miejsca może. <laughs> Plany uległy zmianie.
<laughs> Także
<laughs> Nie byliśmy na Balatonie, byliśmy w zupełnie innym miejscu, co już wiecie.
tak. Ale było też tam fajne.
Bardzo fajnym zresztą. I myślimy, że jeszcze możliwe, że tam trafimy, ponieważ tam możemy no, taką niespodziankę też zrobić dla Was. Może nie chcemy zdradzać na razie, o co chodzi.
Tak, tak, bo żeśmy z panem rozmawiali.
Tak, bo taka rozmowa była, więc jest pomysł na coś. Także no zobaczymy. Zobaczymy. Może tam wrócimy jeszcze, ale było fajnie. Pomimo tej takiej grozy, wiecie.
Żeśmy mówili, jedziemy autostradą, nudno i to tak się jedzie, jedzie, jedzie.
Mhm. Wiemy, wiemy, napisaliście na pewno, na bank pisaliście, gdzie tak daleko, zamiast tutaj nad morzem czy w Seń, to gdzieś odbiliście hen daleko na jakieś tam, <clears throat> nie powiem co, na bank pisaliście, wiem o tym.
Tam, gdzie ptaki zawracają.
<laughs> Także no, no chcieliśmy to na własne życzenie po prostu.
<laughs> My lubimy przygody, naprawdę lubimy przygody.
Był taki plan. Nie spodziewaliśmy się też, co nas tam zastanie, ale chcieliśmy właśnie przygody dzikości takiej. No i była dzikość.
Tak, totalna dzikość, taka prawdziwa, dzika Chorwacja, której na co dzień nie widzicie.
Mm. Mm. Tak.
Jak nawet jak jedziecie do Chorwacji, to tego nie widzicie.
Mhm. I później te widoki, gdy jechaliśmy już tutaj, to coś niesamowitego, pięknego. No tak autostradą jadąc tego nie zobaczycie.
Wiadomo, no fajnie korzysta się z autostrad, bo się szybko przejeżdża, nie?
Tak.
Z celu A do celu B, no bez autostrad to by była tragedia, no naprawdę, trzeba przyznać. Ale od czasu do czasu fajnie tak zjechać gdzieś tam na, na dzikość i trochę coś pozwiedzać.
Mhm. Tak. Mm.
Mhm.
Ale piękny widok mamy.
Tak, tak.
Mhm. Pomimo, że się chmurzy.
No dzisiaj taka pogoda w kratkę, już to co powtarzaliśmy wcześniej, ale jest ciepło, naprawdę ciepło, fajnie.
Mhm.
Myślę, że
A chciałeś jeszcze poruszyć właśnie komentarze,
tak.
więc może yy, coś może nie będziemy czytać, tylko co na skojarzenia, co sobie przypomnimy.
Zdrowie wszystkich pięknych kobiet.
<laughs> Tak? <laughs> Dobra.
Zdrowie wszystkich kobiet. O, teraz lepiej.
O, widzisz. Ale wszystkie kobiety są piękne, więc pierwsza wersja była prawidłowa.
O, to już to.
Tak, nie ma brzydkich kobiet.
Nie ma, nie ma.
Nie ma brzydkich kobiet. Prawda, panowie? No, piszcie.
Prawda?
<laughs>
Jak to mówią, jest takie przysłowie. Każda potwora znajdzie swojego adoratora.
Ojejku.
<laughs>
A ja słyszałam amatora, nie adoratora.
No dobrze.
To chyba ciocia też mówiła.
Ciocia zawsze powtarzała, jak to mówię, jak idzie ulicą.
Tak, idziemy z... Czekaj. Z przodu trofeum, z tyłu muzeum. <laughs> Tak mówiła.
Nie słuchajcie, Iza się żwi na nas.
Tak.
Iza się ten...
Tak mówiła.
Ciocia zawsze mówiła, z tyłu liceum, z przodu muzeum. Tak mówiła ciocia.
Nie wiem. <laughs> Tak mi przyszło.
Ale słuchajcie, moi drodzy, zawsze żartujcie trochę ten, tak.
Może faktycznie liceum. <laughs> Nie wiem, co mi z tym trofeum.
Tak, bo każdy myślał, że to licealistka z tyłu. Nawet powiem wam, moja mama ostatnio mówi, że przebiegła przez ulicę w niedozwolonym miejscu.
No tak. No.
Pan musiał hamować, pisk opon. Moja mama przebiegła przed mostem, przed wiaduktem i idzie. Pan wyskakuje, zatrzymuje się i z góry zaczyna na nią krzyczeć, że co ona robi, ten nie, a ona mówi do niego, że ona już jest starsza i po prostu tak wyszło i przeprasza i ogólnie.
No.
Ale jak nam to opowiada, to mówi tak o, ja przebiegłam przez ulicę, on wyskakuje, zatrzymuje się, myśli sobie, że to taka młódka i weźmie ją poderwie, <laughs> a tu się zdziwił. <laughs> Ale się śmiałem, ale się śmiałem, naprawdę. No. To takie miłe było, no, niesamowite.
No. Tak, tak. To...
<laughs>
Wiesz, kobieta się czuje cały czas, yy, tak, no, kobietą.
No tak powinno być, no. Tak.
Dobrze i tak powinno być.
No fajnie, fajnie, bardzo mi się to podobało, ten...
Kobieco. Więc to jest ważne.
Hmm.
Gadamy do telefonu i tak ludzie przechodzą i tylko patrzą na nas, bo wy tego nie widzicie. To jest deptak. <laughs> Właściwie droga. Ludzie chodzą, spacerują i tak fajnie wygląda.
Nawet to, taka piosenka jest, być kobietą, być kobietą w jednym calu.
Mm.
Ty, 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 ty.
Tak jest. Za kobiety. <laughs>
I teraz musimy wszystko zaplanować, co dalej. Z przodu widzimy ponton nasz,
No, powiedzmy.
przycumowany. I tutaj odniosę się właśnie, odniosę się do pani Hiacynty. Pani Hiacynto, pani pisała, pa, Hiacynta, pisałaś, że brakuje,
Nie wiemy, ile lat ma Hiacynta.
ale myślę, że będę mówił Hiacynta na pewno.
Ale jak na ty powiemy, to się nie obrazi, mamy nadzieję.
Hiacynta pisałaś, że potrzebna nam kotwica do pontonu, ale myśmy wpadli na pomysł, że zamiast kotwicy będziemy przywiązywać do bojek ponton.
Tak.
Także zamiast kotwicy użyjemy sznura i przywiążemy.
Też jest pomysł.
Powiem jeszcze tak, że Iza chciała wziąć kamizelki. Powiedziałem, że nie będziemy płynąć na drugą stronę, a czuję, że popłyniemy na drugą stronę na wyspę.
Nie, nie popłyniemy. Jutro pompujemy pompon, ponton.
Jest fajne, mówię wam. Tak.
Mm. A Global Local też nie wiem, jak ma na imię, ale też pisał, że Nukusia się tylko zmieści do pontonu. <laughs> Także nie, nie, nie tylko Nukusia. Duży jest.
Ja mam wędki. Chyba pięć wziąłem tych wędek, albo dziesięć, nie wiem. Takie bambusowe.
No, zobaczymy.
Będziemy łowić ryby. Dzisiaj próbowałem te gawony złapać, ale nie udało mi się.
A pani Zofia dzisiaj pytała, że w Trogirze, gdy byliśmy na obiedzie na hamburgerach, jeżeli dobrze pamiętacie, odcinek taki wyszedł i że, to, że nie dałaby rady, ponieważ był tam ogromny hałas z boku.
Tak, tak.
Tak. Mm.
Ten pan ogarniał butelki i czuliśmy się jak w takim sklepie monopolowym albo w skupie butelek, także było głośno.
Tak. <laughs> Trochę.
Ale pani Zofiu powiem tak, że to nam tak nie przeszkadzało, jak z boku za nami siedzieli Niemcy z dwójką dzieci i te dzieci robiły co chciały normalnie.
Mhm.
W pewnym momencie te dzieci...
Zresztą nawet tam widać, jak mi zaglądał tutaj.
Tak.
No, jest tu Jańce.
Tak, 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 podszedł. W pewnym momencie te dzieci pobiegły w tłum, zniknęły i mama się skapnęła i biegała, latała, szukała tych dzieci.
Tak, szukała tych dzieci.
Ten, no naprawdę.
Ale ja powiem, bo tam nawet tam było napisane, że mikrofony nam nawaliły i kilka scen jest w ogóle wyciętych z filmu. No szkoda, bo były fajne, ale w jednej scenie było, jak Piotrkowi podszedł chłopczyk do tego hamburgera, jak on stał i mówi: wow, hamburger!
Tak. Tak, tak było.
Tak przeżywał to strasznie, także to też było nagrane, ale niestety no mikrofony nam...
No dla mnie to była taka dziwna sytuacja, bo ja tu mam hamburgera takiego dużego z frytkami, a podchodzi małe dziecko i, i patrzy do tego hamburgera i ło.
No. Wow.
<laughs> I to tak normalnie...
<laughs> To było takie niesamowite.
No już bym mu oddał tego hamburgera, a ten nie, no ale rodzice siedzieli z tyłu, no to...
Justyna K. pisała, czym teraz <laughs> was zaskoczymy. A więc no chyba zaskoczyliśmy was tym, jaki rejon Chorwacji wybraliśmy. <laughs> Tak naprawdę. Bo szczerze powiemy, nie spodziewaliśmy się totalnie.
No ja trochę miałem tak w planach, bo się naoglądałem filmików, gdzie się łowi ryby.
No trochę tak. Bo chciałeś ryby łowić.
Tak, i wszyscy w Vodicach łowili te ryby i się nakręciłem na te Vodice.
Mhm. Mhm.
Także mam nadzieję, że uda mi się coś złowić. Już nie wspomnę o tuńczyku, na którego poluję ten... No. Mam nadzieję, że się zmieści do pontona. No zobaczymy.
A prezesik zero siedem pisał, jesteście wspaniali. Miłego wypoczynku. Także dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Naprawdę, miło nam bardzo. Staramy się, aby te vlogi były urozmaicone, aby coś się działo, aby nie było nudy i aby były tematyczne. To też jest ważne, żeby nie było takiego miszmaszu, bo czasem są takie odcinki y, dłuższe, że na przykład gdzieś jedziemy tu, tam i ja muszę po prostu zmontować taki miszmasz totalny, ale jednak takie z Chorwacji vlogi fajnie, jak są tematyczne.
Tak, tak, no to jest trudne ten...
Jak jest restauracja, to jest restauracja, jak jest plaża, plaża, a jak wyjście, to wyjście.
No tak, tak, no.
<laughs> No. Także i chcemy też trochę poczucia humoru, aby było w tych odcinkach jednak, no bo tacy jesteśmy na co dzień, także przekazujemy wam naszą energię, <laughs> można by powiedzieć.
Tak, dokładnie. I chciałem się jeszcze odnieść do tego, że pamiętajcie, że wszystko my musimy sami szukać wszystkich miejscówek, nie oglądamy żadnych YouTube'ów czy coś takiego, tylko wszystko samemu szukamy.
Tak, właśnie, bo ktoś też pisał, że w Duboce drożej yy, wzięliśmy niż było na stronie, bo na stronie było chyba sto euro, a my płaciliśmy prawie sto pięćdziesiąt, no ale to jest ze względu na to, że mm, no my przez Booking zamawiamy, a wy macie bezpośrednio u gospodarza.
Tak, tak. Tak, tak. I to naprawdę nad, my tak jak szukamy przez Booking, to naprawdę dużo czasu schodzi, żeby coś znaleźć, co nam będzie odpowiadać.
Także to też jest. Mhm.
Jak...
I ja tutaj jeszcze chciałam podziękować Damianowi, Kamilowi i Hubiemu za życzenia imieninowe. Tak, miałam trzeciego września imieniny, także dziękuję za życzenia. Bardzo mi miło, naprawdę, zaskoczyliście mnie.
Zdrowie Izabeli.
Także fajnie. A jeszcze J G pisał, że w sprawie Hondy, żeby się z kimś tam kontaktować, więc pewnie zobaczymy.
No zobaczymy. Dziękujemy, dziękujemy za podpowiedź.
Mhm.
Jak będziemy już, tak, jak już będziemy w domu, to wtedy zorientuję się, co to za, za zespół, który naprawia Hondy.
Taki nick J G. Mhm.
No, jak mówiliśmy wcześniej, jest, jest, mamy w Poznaniu osobę, która stara się naprawić. No zobaczymy, no. Jesteśmy dobrej nadziei.
Zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie.
Szkoda nam Hondy, naprawdę szkoda. Bo tu mogę powiedzieć, bo tam widziałem, tam dużo się ludzi wypisywało, ale powiem wam, że taka Honda to naprawdę prawdziwy skarb.
Tak.
Naprawdę. Mało pali, małe koszty eksploatacji. Niesamowite. A to, że tam się psuła, tam ktoś pisał właśnie, co drugi odcinek się psuła, to <laughs> słuchajcie, to nie wyszło tak źle, bo co drugi odcinek to tylko dwa razy nam się popsuła, a ona nam się w ogóle nie psuła, tylko sterownik poszedł.
Mhm. Jak jesteśmy przy temacie Hondy, to Kocury pisze, że ma taką Hondę szampańską w benzynie jeden osiem.
Hondy pierwsza klasa, także możecie mówić co chcecie, ale Hondy są the best.
Mm. Zauważyłam, że dużo naszych widzów ma Hondę Civic. <laughs> Naprawdę. Fajnie, fajnie.
Nie no, z Hondą wszędzie zajedziecie.
Integrujemy się. <laughs>
To Hondzie ja spaliłem sterownik, ale nie, nie.
Mm. Te nowe auta nie są takie rewelacyjne wcale. Też się psują, też. Mieliśmy już przygodę.
Aczkolwiek dążymy cały czas do autonomów i to będzie naprawdę super, bo jak będziemy już w podeszłym wieku, nie będziemy mogli sami prowadzić aut, wsiadamy do takiego auta i mówimy: zawieź nas do dzieci, zawieź nas do Chorwacji i to auto jedzie samo.
Mm.
Także nie, to będzie super po prostu.
To będzie ciekawe, na pewno. No.
A my sobie w autku otworzymy winko i będziemy pić winko podczas jazdy. Będziemy z tyłu siedzieć.
Oj, tam winko.
Także tak.
Będziemy podziwiać widoki, a nie winko. Wtedy będziesz tyle lekarstw brał, że <laughs> będziesz mógł wina pić.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Jak będziesz w podeszłym wieku.
Dzięki.
<laughs> No, takie życie.
Zabierzemy z Rossmanna zaopatrzenie.
<laughs> W podeszłym wieku. Pan Czesław Matuszek pisał, że y, bardzo lubią nas oglądać, chyba rodzina cała, że jesteśmy inspiracją i mimo, że oni podróżują na dziko, to oglądają nasze odcinki, że podobają się, także cieszymy się bardzo.
Panie Czesławie, mamy w planach campervana. Mamy ten... Tylko nie możemy się jeszcze zorganizować, nie możemy podejść do tematu.
Ale jesteś pewny, że oni kamperem podróżują, czy to, czy pod namiotem śpią?
Nie, no może, no mówię campervana, że w, w sensie, no ja myślę, że podróżują busem przerobionym, no także zakładam, bo to jednak łatwiej ten.
Tak, może się odezwie. Także ciekawe. Mhm.
Ale mamy, mamy w planach, chcemy coś takiego stworzyć, ten, no plany już są od dawna, No a wiadomo, jak z realizacją wszystkich planów. No czasem tak bywa, że się przesuwają.
Ja jeszcze na koniec chciałam podziękować Jogiemu. Ładnie Iza wyglądasz, także dziękuję, że ładnie wyglądam. Staram się.
No a zdrówko Izabeli, wypijmy za to.
Tak, dzięki i poczekaj. A, to wypij za zdrowie Izabeli, <laughs> jak już pijesz. I chciałam zdrowie wszystkich naszych widzów. Pozdrawiamy Was serdecznie i kończymy ten odcinek, bo był i tak długi.
Tak, i kto wie, może będzie pelsejak. Pelse, peljesacz, przepraszam.
Pliesacz.
Przepraszam wszystkich, co się denerwują na mnie.
Także pa, do zobaczenia.
Ale ja muszę parę razy powtórzyć. Pa.
You are.